Stanisław Dąbek, radca prawny, partner w kancelarii BLSK Legal. Kłaniam się nisko, panie mecenasie.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Panie mecenasie, spotykamy się w ogóle w związku z tematem, który jest no, bardzo przyjemny w ogóle dla Polski, dlatego że pośrednio w ogóle Polska została doceniona na gali oscarowej tym, że jeden z aktorów, który grał w filmie Prawdziwy ból, otrzymał Oscara, a Oscar dotyczy filmu, który kręcony był w Polsce. I spotykamy się z panem mecenasem, bo pan mecenas miał swój udział w tym, żeby w ogóle te sceny w Polsce się zrealizowały. I moje pytanie pierwsze jest takie, czy to jest rzeczywiście jakoś specjalnie wymagające i trudniejsze, jak się z takim partnerem w ogóle z innego kraju rozmawia, który w ogóle chce w Polsce realizować taki duży projekt. I pytam o to nie tylko w kontekście filmu, tylko trochę szerszym dla naszych widzów, bo może ktoś ma jakiegoś kontrahenta albo gdzieś w internecie znajdzie kogoś, kto w ogóle ciekawy projekt realizuje i chciałby w ogóle pokazać mu Polskę jako przestrzeń do działania. Tu było trochę łatwiejsze, to bo scenariusz to zakładał, ale ja tu wprowadzam takie lekkie utrudnienie. I co w takim razie w takiej specyfice takiej relacji trzeba mieć z tyłu głowy?
Tutaj przede wszystkim wypowiem się od strony prawnej jako prawnik, który wspierał tą produkcję na różnych etapach. Natomiast jako wstęp powiem to, że Polska staje się takim miejscem, w którym coraz więcej powstaje różnego rodzaju międzynarodowych koprodukcji z różnych krajów, nie tylko ze Stanów Zjednoczonych, ale także z Wielkiej Brytanii czy z Francji. Polska daje dostęp do bardzo dobrych lokacji, nie tylko takich, które gdzieś tam związane są z polską historią, ale po prostu okazuje się, że kręcenie filmów, ten etap samej produkcji filmowej, nie postprodukcji w Polsce jest bardzo interesujący dla zagranicznych inwestorów i stąd coraz więcej tych różnego rodzaju koprodukcji. Tutaj w przypadku Prawdziwego Bólu była to produkcja polsko-amerykańska. Natomiast nie dalej jak parę lat temu również wspierałem Strefę Interesów. To była produkcja polsko-brytyjska, również otrzymała Oscara. Natomiast ja mam takie wrażenie, że na pewno pewnym problemem dla na przykład amerykańskich inwestorów może być zrozumienie pewnych zawiłości prawa polskiego, czy też prawa europejskiego związanego z prawem autorskim. Natomiast gdzieś tam już na etapie dalszej produkcji udaje się nawigować przez te problemy.
Rozwiązywać je i dostarczać zagranicznym koproducentom ten produkt, którego oni oczekują, który będzie później możliwy do dystrybucji w innych krajach, szczególnie na terytorium Stanów Zjednoczonych, tutaj w przypadku Stanów Zjednoczonych.
No panie mecenasie, ja teraz jakby jeszcze jakby rozszerzę to szerzej, dlatego że mi się wydaje, że po prostu przy filmie to jest mimo wszystko w ogóle prostsze. Bo jeżeli komuś tam, jeżeli tam reżyser czy scenariusz zakłada po prostu pewne ujęcia, pewne miejsca, czy w ogóle jakieś miejsca, które w ogóle pasują do tej koncepcji artystycznej, to wydaje mi się, że tu w ogóle wszyscy na głowie staną, żeby tak się stało. No i trochę tutaj tak się w ogóle cały film udało zbudować w ogóle, który jest pośrednio piękną opowieścią o Polsce i historii Polski. Ale jak się tak ktoś w innej branży pojawia w Polsce, to myśli pan, że ma teraz łatwiej czy trudniej? Jakby chciał się pojawić w Polsce. Jakbyśmy go chcieli tutaj do koło, nie koło produkcji, tylko koło biznesu ściągnąć.
Myślę, że oczywiście to tutaj zależy od konkretnego indywidualnego przypadku. Rzeczywiście tak trochę jest, że z tą produkcją filmową wiąże się pewien nimb tej tajemniczości, ta aura pojawienia się na ekranie. Natomiast ja też tak powiem, że nie zawsze tak jest, że jakieś lokacje są dostępne i nie zawsze wcale nie jest takie proste czasem zrealizować wizję reżysera, szczególnie kiedy mamy do czynienia z takimi miejscami szczególnymi, jak obóz koncentracyjny, wcale to nie są łatwe i gdzieś tam proste tematy.
Mhm.
Natomiast co do innych tutaj inwestycji, to myślę, że różnie to bywa. No, na pewno tutaj sporo zależy od lokalnych władz, które gdzieś tam, samorządów, które gdzieś tam mogą na tym poziomie lokalnym wspierać pojawienie się takiego inwestora i pojawienie się tej inwestycji. Natomiast na pewno nie jest to tak nośny temat i tak dobrze, powiedzmy, sprzedający się jak tutaj produkcja filmowa.
Znaczy, bo tak, bo to kilka lat temu było tak, że rzeczywiście żeśmy mieli bardzo taki wysyp inwestycji zagranicznych, w ogóle budowaliśmy wokół tego taką legendę ściągania różnych firm do Polski. Te firmy się już rzeczywiście może już tak oswoiły, że rzeczywiście kolejne podmioty mają większe wymagania, ale ja na sekundę jeszcze wracam do filmu w takim razie. Może pan nam zdradzić, jak się w ogóle pisze takie, że tak powiem, porozumienia prawne z takim podmiotem, który jest z innej zupełnie części świata? To się tak pisze po polsku, po angielsku, czy i po polsku, i po angielsku, tak żeby i ci tutaj w ogóle rozumieli, i tamci w ogóle po swojemu rozumieli i tak naprawdę, że tak powiem, wymaga się tutaj takiej dwujęzyczności?
Znaczy, jeśli chodzi o etap koprodukcji czy zawierania umowy koprodukcyjnej, to standardem jest jednak posługiwanie się językiem angielskim.
Mhm.
Tutaj myślę, że to dotyczy szeroko całego sektora, to znaczy jeżeli mamy do czynienia z koprodukcją, no to jednak język angielski jest tutaj dominujący. W większości przypadków takie umowy poddaje się jurysdykcji zagranicznej, na przykład amerykańskiej.
Mhm.
Natomiast same umowy związane z produkcją, czyli tą produkcją liniową, czyli umowy z aktorami, umowy na lokacje, tutaj jest różna praktyka. One najczęściej są oczywiście polskie, natomiast czasem stosuje się umowy dwujęzyczne bądź w języku angielskim, natomiast rzeczywiście tutaj kręcąc w Polsce raczej praktykuje się polskie umowy, ewentualnie wersje dwujęzyczne. Natomiast już ta produkcja liniowa raczej już nie jest jakby w samym języku angielskim, chyba że oczywiście tutaj jest sytuacja taka, jak mieliśmy w przypadku Prawdziwego bólu, czyli tutaj obsada aktorska jest ze Stanów Zjednoczonych w przeważającej mierze. To tutaj oczywiście te umowy nie były w języku polskim, tylko w języku angielskim.
Panie mecenasie, jeszcze o jedną rzecz na koniec zapytam, bo jakby, żeby w ogóle film nakręcić, no to trzeba absolutnie mieć miejsca takie, które pokazują w ogóle te przestrzenie. Wiemy, że to tak nie można w ogóle z kamerą jeszcze przy dużej produkcji pojawić się w centrum Warszawy, a tym bardziej w ogóle w miejscu historycznym. Czy przy okazji takich produkcji, tak ja to w ogóle mówię produkcja, tak naprawdę mam z tyłu głowy cały czas jakieś projekty biznesowe trochę szersze, to się w ogóle ciężkie negocjacje odbywają, to naprawdę trzeba z tymi konkretnymi właścicielami miejsc, pewnych nieruchomości, pewnych terenów wejść naprawdę w jakąś no, taką poważną rozmowę biznesową co do korzyści, kosztów, czy to jest jednak prostsze, że skoro w ogóle tutaj tak kręcą, to tak jak trochę, że tak powiem, w dawnym ustroju mieliśmy, to po prostu wszystko zrobimy, żeby tylko zaczęli w ogóle zrobić to, co planują i żeby nas pokazali.
Znaczy tutaj przede wszystkim od strony prawnej Polska ma całkiem przyjazny system prawny związany z produkcją filmową. Tutaj podaję jako taki przykład system francuski, w którym istnieje tak zwane prawo panoramy, co oznacza, że kręcąc film na ulicy i gdzieś tam przykładowo film będzie obejmował rzeźbę, to należy pozyskać zgodę autora tej rzeźby na to, żeby ten film pojawił się. Tutaj na szczęście polskie prawo nie jest tak rygorystyczne i te kwestie nie są uregulowane w taki sposób, który nakazywałby pozyskiwanie zgody na przykład architektów budynków, czy właśnie
Mhm.
autorów rzeźb. Także jeśli chodzi o takie kręcenie w miejscach publicznie dostępnych, to tutaj myślę, że nie ma z tym dużo problemu. Tutaj oczywiście jest kwestia pozyskania tam pasa drogowego, czy zamknięcia ulicy na poczet kręcenia filmu. Natomiast moim zdaniem tutaj od strony prawnej dużo problemów nie ma. Oczywiście jeżeli dochodzi do kręcenia w tych takich lokacjach bardziej unikalnych i które są wnętrzem i należą już do danego, czy to nie wiem, restauracji, hotelu, to tutaj oczywiście te negocjacje bywają dużo, dużo trudniejsze, dużo dłuższe i często dużo bardziej, dużo bardziej skomplikowane.
Panie mecenasie, bardzo dziękujemy. Stanisław Dąbek, radca prawny, partner w kancelarii BLSK Legal był moim gościem. Gratulujemy panu mecenasowi, bo w ogóle pośrednio to pan tego Oscara dostał. Bez może pana pracy by nie udało się w ogóle nakręcić tego, co się w Polsce przy okazji filmu pokazało światu i w ogóle ten, kto Oscara dostał, to w ogóle pośrednio także i panu powinien być za to wdzięczny.